Witajcie wszyscy w kolejnym odcinku żniwnym. Dzisiaj żniwowanie na takich mniejszych kawałkach, aby podokańczać tutaj wieś, ale zobaczcie, jakim ja dzisiaj sprzętem operuję. O tak. Polska moc. Królowa polskiej wsi. Sześćdziesiątka. Ale to nie taka oryginalna, bo jak widzicie tutaj już silnik Perkinsa, a więc trzycylindrowiec. Czyli to już nie jest może, niektórzy mówią, że to już nie jest taka oryginalna sześćdziesiątka, jaka powinna, jaka powinna być. Dzisiaj, tak jak mówię, dokańczanie tutaj na wsi takich y, kawałków, które gdzieś tam zaczęte były, a, a nie były dokończone, z racji tego, że jeszcze było trochę, że były trochę zielone, gdzieś tam przy drzewach czy coś takiego. Chociaż też nie wiadomo, czy to się jeszcze dzisiaj skończy. Bo tak jeszcze tam, jak wujek był na polu, to mówił, że jeszcze kłosy, kłosy sobie stoją ładnie do góry, więc, więc nie tak bardzo. Ale tutaj mamy do ściachania jeszcze na wsi dwa, siedem, siedem, siedem hektarów. siedem hektarów i wtedy przerzucimy się na, tam na następną lokalizację. Pojedziemy kosić do Sławka striptilową pszenicę późno zasianą po kukurydzy, tak jak to było wcześniej. A tymczasem ja muszę wsiadać do ciągnika. Dzisiaj w mniej komfortowych warunkach. Eee, miała być burza, zapowiadało się niesamowicie. O czwartej rano mnie żona obudziła, mówi, kurczę, mówi, zaraz będzie naprawdę, zaraz będzie burza, nie? Co to mi tu lata? Zaraz będzie burza. Ja mówię, no na pewno, na pewno, już, już będzie, no już patrz, patrz jak będzie. No i oczywiście jak zwykle miałem rację, chociaż wcale nie chciałem jej mieć. Eee, kapnęło dosłownie kilka kropel, że nawet kurzu nie zmyło. Nawet roboty nam nie zepsuło. <laughs> Pszenica, wilgotność się troszeczkę podniosła, więc na plus. Mogłoby naprawdę popadać, żeby ta wilgotność była wyższa, żeby była trzynaście, trzynaście i pół do czternastu, a nie dziewięć. Tak jak, tak jak ma teraz, tak jak wszystko ususzone. Dobra, ja wsiadam i lecę, bo zaraz będzie, będzie tam błyskał, bo nie obróci tam i z powrotem.
Ostatni hektar i będzie tutaj na tym polu po wszystkim. Tutaj zostanie, bo jak widać zielone. I jedziemy, będziemy jechać dalej. Tutaj pszenica naprawdę ekstra sypie, ale to są dobre kawałki. W tamtym roku soja sypała tutaj trzy i pół tony. Także fajnie. Dwa dni temu chyba, jak dobrze pamiętam, powiedziałem wam, że naprawdę jestem pełen podziwu dla osób, które pracują w starych traktorach bez klimatyzacji, na bizonie i tak dalej, i tak dalej, prawda? Mówiłem tak, mówiłem. I teraz zobaczcie, dzisiaj prawie cały dzień <laughs> jeżdżę sześćdziesiątką w tej weftę na zmianę z małym Holandem. No bo po prostu tak, tak dzisiaj pasowało, żeby po jednej przyczepce targać do, yy, do kosza. Z racji tego też, że duży Holand, yy, duży Holand się tam po prostu nie mieści. Jest za szeroki, jest za mało miejsca. Nie mogę wtedy tak blisko podjechać kosza, żeby wysypać. No i też stoi soja w workach. I dlatego, dlatego nie można. Dlatego tu mam takiego towarzysza. Ja pamiętam jako łepek piętnaście lat temu, to tylko się tym jeździło. To były piękne czasy. Komarkami. W ogóle ta wieś jakaś taka inna była, jakaś, wszystko było inaczej. Jak to się mówi, kiedyś to było, teraz to nie ma. Ostatnie striptilowe pole. Tak właśnie wygląda. Późno siana po raz kolejny pszenica po kukurydzy. Zobaczymy, co z tego, co z tego wyrosło. Wyrosła pszenica, ale zobaczymy, jak będzie plonować. Yy, wczoraj, tak, wczoraj był tutaj pożar bardzo blisko, bo dokładnie tutaj się kończy pole, zobaczcie, jest droga i za tą drogą pola się paliły. Dosyć dużo jest tego spalonego, zapaliło się zboże od kombajnu. Yy, niedużo brakowało, ale tutaj kolega bronił pola, na którym teraz jesteśmy.
Resztki baterii w GoPro i to chyba już koniec gadania. Jedne, jedne z ostatnich chwil żniwowania w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i teraz wielka niewiadoma, co z tego będzie dalej. Czy zboże będzie droższe, czy tańsze. Nie wiem, czy wiecie, jeżeli śledzicie jakieś tam informacje. Dzisiaj Ukraina podpisała z Turcją i z O N Z yy, dokumenty na wywóz zboża. Ma to opiewać na jakieś tam dwadzieścia pięć milionów ton. I już Matif zapalił się na czerwono cały, więc yy, ceny spadają. I teraz ciekawe, czy będzie taka tendencja, no bo jak to zboże się uruchomi już tak na dobre, to może być tak, że trudno będzie utrzymać ceny, które są, a obecnie jest tysiąc czterysta dwadzieścia złotych netto. Myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra cena, jeżeli chodzi o, o zboże. Mimo tego, że wszystko inne podrożało, uważam, że i tak to jest naprawdę, to, że to jest dobra cena. No ale ktoś z Was może uważać inaczej. Yy, więc zobaczymy, co będzie. No nie wiem, co mam, co mam z tym fantem zrobić. Na razie mam dane zboże na skład. A jaką decyzję podejmę, to, to jeszcze nie wiem. To będziemy, będę jeszcze, będę jeszcze myślał. Już teraz nie będę podjeżdżał. Będzie zaraz ostatnie dosypywanie tutaj. Będę już pełny. Jeszcze mamy jeszcze jedną yy, do zapełnienia. I tam jeszcze tylko takie dwa małe kawałki. I liczę na to, że dzisiaj zakończymy temat żniwowania.